Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Witam Cię serdecznie na podcaście Rozwój w Biały Dzień. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie NGV, która zajmuje się transformacją cyfrową przedsiębiorstw. Pojęcie cyfrowej mowy ciała staje się coraz popularniejsze we współczesnym świecie pracy, zwłaszcza jeżeli pracujemy zdalnie. W końcu wtedy nasza codzienna komunikacja odbywa się niemal wyłącznie drogą cyfrową. Jest to niewidoczna na pierwszy rzut oka mowa ciała, którą posługujesz się w przestrzeni cyfrowej, komunikując się za pomocą poczty elektronicznej, komunikatora, czatu lub telekonferencji. Sposób, w jaki się komunikujesz cyfrowo, mówi wiele o tobie, o twoim nastawieniu, intencjach i oczekiwaniach. Dlatego o tym, jak skutecznie komunikować się w miejscu pracy w przestrzeni cyfrowej, a także dlaczego warto nauczyć się kontrolować własną cyfrową mowę ciała i właściwie interpretować mowę innych, porozmawiamy w dzisiejszym podcaście. Jeżeli tylko taka tematyka Cię interesuje, serdecznie zapraszam do wysłuchania dalej. Duża część naszej mowy ciała w realu powstaje automatycznie. Jest odruchowa, instynktowna i niezamierzona. Również wiele z interpretacji fizycznych sygnałów innych osób dzieje się w naszej podświadomości. Wiemy, że na przykład skrzyżowane ramiona oznaczają, że ktoś jest zamknięty w sobie lub zdenerwowany. Rozumiemy to, nie będąc nawet tego świadomym. Cyfrowa mowa ciała jest znacznie trudniejsza do uchwycenia i zinterpretowania niż fizyczna mowa ciała, co nieuchronnie prowadzi do wielu nieporozumień. Istnieje jednak pewna przewaga cyfrowej mowy ciała. Nie jesteśmy ograniczeni do zwierzęcych instynktów i możemy się nauczyć świadomie ją kontrolować i kierować nią w celu poprawy komunikacji. Podsumowując, w sieci, podobnie jak w życiu codziennym, liczy się nie tylko to, co mówisz, ale także to, jak mówisz. Pomyśl o ostatnim wysłanym przez ciebie mailu z pracy. Czy zdania w nim zawarte były zakończone kropkami lub wykrzyknikami, czy też w ogóle zrezygnowałeś z interpunkcji? Czy był naszpikowany emotikonkami, czy zwykłym tekstem? I czy twoja odpowiedź była szybka, czy też musiałeś przepraszać za czas, jaki upłynął od wysłania twojej odpowiedzi? Zastanów się teraz nad swoim ostatnim spotkaniem na Zoomie lub Teamsach. Czy podczas spotkania przynajmniej raz sprawdziłeś telefon lub mail? Czy robiłeś przerwy, aby upewnić się, że drugi rozmówca skończył? A może często przerywałeś jego zdania, ponieważ nie brałeś pod uwagę niewielkich opóźnień w połączeniu?
W swojej niedawno wydanej książce DigitalBodyLanguage: How to Build Trust and Connection No Matter the Distance autorka, prelegentka i ekspertka w dziedzinie komunikacji Erica Duan jasno wyjaśnia, co składa się na cyfrową mowę ciała i jak możemy nią zarządzać oraz jak ją udoskonalać. Według ekspertki to wszystko to są przykłady naszego cyfrowego języka ciała, koncepcji, która posłużyła właśnie za tytuł jej nowej książki. Podobnie jak fizyczny język ciała w kontaktach osobistych, cyfrowy język ciała dotyczy subtelnych wskazówek, które sygnalizują takie rzeczy jak nasz nastrój czy zaangażowanie i zmieniają znaczenie wypowiadanych przez nas słów, czy to w tekście, przez telefon, czy w rozmowie wideo. Nie trzeba dodawać, że rozwój pracy zdalnej sprawił, że kwestie te stały się jeszcze bardziej palące. Ale psychologowie już od dawna wiedzieli, że komunikacja cyfrowa jest bardzo podatna na nieporozumienia. Na przykład Duan przytacza badania z 2005 roku dotyczące tego, jak ludzie interpretują sarkazm. Ogólnie rzecz biorąc, około 56% osób poprawnie wykryło sarkazm, gdy został on napisany w wiadomości e-mail, co było wynikiem niewiele lepszym w porównaniu z 79% osób, które usłyszały te same słowa wypowiedziane na głos. Jednak badania własne Duan sugerują, że tego rodzaju nieporozumienia mogą prowadzić do znacznego spadku produktywności pracowników. W jednym z niedawnych badań przeprowadzonych wśród 2000 pracowników i menedżerów wykazała, że 70% osób twierdzi, że słaba komunikacja cyfrowa jest częstą przeszkodą w ich pracy, co prowadzi do około 4 godzin zmarnowanego czasu tygodniowo. Jeśli ująć to ilościowo, to jest to 10% normalnego tygodnia pracy. W tak zwanej nowej rzeczywistości komunikacja wyłącznie cyfrowa jest coraz częściej postrzegana jako codzienne zjawisko, w którym może dochodzić do nieporozumień. Drobne, takie ledwo zauważalne reakcje często ujawniają, co o czymś myślimy, bez konieczności wyrażania tego werbalnie. Aprobata, odrzucenie, niepewność, radość, złość, zaskoczenie i wiele innych emocji jest ujawnianych przez język ciała rozmówcy. Jednak mowa ciała, jak sama nazwa wskazuje, jest czymś fizycznym i dlatego niełatwo ją przenieść do świata cyfrowego, gdzie nasza cielesność schodzi na dalszy plan. Mimo to nie jest tak, że nie ujawniamy tutaj nic o sobie, wręcz przeciwnie. Nawet w tej nowej normalności nieustannie wysyłasz sygnały komunikacyjne. Często jednak te sygnały nie pokrywają się z Twoimi prawdziwymi intencjami, a jeszcze częściej są błędnie interpretowane przez rozmówców. Co zatem można robić? Duan unika podawania szybkich i twardych zasad etykiety rozmów online. Zamiast tego uczula nas na naszą uważność, dzięki której możemy być pewni, że nasz cyfrowy język ciała jest przemyślany i odpowiednio dostosowany do danej sytuacji. Komunikacja wewnętrzna w firmie stanowi szczególne wyzwanie, jeśli chodzi o cyfrową mowę ciała.
Współpraca między zespołami i komunikacja cyfrowa między współpracownikami, którzy w innych okolicznościach nie mają ze sobą za wiele wspólnego, jest szczególnie narażona na nieporozumienia i błędne interpretacje. Najpierw przyjrzyjmy się komunikacji pisemnej, zaczynając od użycia emotikonek i znaków interpunkcyjnych takich jak wykrzyknik. Specjaliści od języka mogą się z tym nie zgodzić, ale Duan przekonuje, że często pomagają one wyjaśnić znaczenie samych słów, podobnie jak kiwanie głową czy uśmiechanie się na osobności. Bez względu na to, czy sygnalizujesz pilność czy podekscytowanie i piszesz wszystko dużymi literami, zniecierpliwienie czy irytację za pomocą wielu wykrzykników i znaków zapytania, czy też wzajemne uznanie za pomocą emotikonki i żółwika. Dzięki temu pomagasz swojemu tekstowi przekazać uczucia, które uosabiałbyś osobiście. Badania pokazują, że około 60 do 80% naszej komunikacji twarzą w twarz to język niewerbalny, taki jak tempo, pauzy, gesty czy ton. Wszystkie te sygnały wnoszą do naszego przekazu energię i niuanse emocjonalne. Pod wieloma względami interpunkcja i użycie symboli w świecie cyfrowym są nowymi sposobami sygnalizowania tych emocji. Nie krępuj się więc przyjmować tych bardziej nieformalnych cyfrowych sygnałów tam, gdzie to stosowne i bądź świadomy, że inni mogą wręcz ich oczekiwać. Ogólnie rzecz biorąc, używanie znaków interpunkcyjnych i emotikonek jest częścią większego zestawu sygnałów, które określają ton naszej wymiany zdań. Czy będzie ona formalna, czy nieformalna, entuzjastyczna, czy znudzona. Inne sygnały to na przykład powitania. Czy na początku wiadomości umieścisz przyjazne cześć, czy chłodne dzień dobry, czy po prostu od razu przejdziesz do rzeczy. Dużo mówią o nas nasze podpisy. Czy jest to emocjonalnie zdystansowane do widzenia, serdecznie pozdrawiam, czy entuzjastyczne dzięki bardzo za kontakt. Jednym z częstych źródeł niepokoju jest sytuacja, w której ton czyjejś wiadomości zmienia się w połowie wymiany zdań. Czasami może to być zamierzone, być może chcemy zasygnalizować, że wkraczamy na bardziej formalne terytorium, podobnie jak zmienia się głos, gdy ktoś mówi coś poważnego. Jeśli jednak dzieje się to bezmyślnie, może wywołać niepotrzebny niepokój i należy tego unikać. A jeśli na podstawie wymiany zdań wyczujesz, że coś jest nie tak, nasza ekspertka sugeruje, by po prostu podnieść słuchawkę telefonu i skontaktować się bezpośrednio z daną osobą. Wymieniając wiadomości pisemne, czy to maile, czy wiadomości bezpośrednie, powinieneś równie dokładnie przemyśleć czas działania odpowiedzi i to, co może to powiedzieć o Twoim zaangażowaniu w dany projekt czy osobę. Możesz nie chcieć odpowiadać na zapytanie, czekając aż problem sam się rozwiąże, ale opóźnienie może sprawiać wrażenie braku zainteresowania, co czasem wywołuje silny niepokój. W takich przypadkach wystarczy czasem wysłać wstępną, krótką i miłą odpowiedź, aby zasygnalizować, że zastanowisz się nad tym w odpowiednim dla Ciebie czasie.
W obecnych warunkach pracy często widujemy się ze współpracownikami, jeśli w ogóle, za pośrednictwem kamery internetowej. To sprawia, że o wiele łatwiej o nieporozumienia, niż gdybyśmy mogli spojrzeć swojemu rozmówcy twarzą w twarz, aby lepiej zrozumieć rozmowę. W świecie cyfrowym, nawet bardziej niż w realnym, zawsze warto zakładać, że druga osoba ma na myśli wyłącznie najlepsze intencje. Interpretacje i założenia prowadzą tylko do nieporozumień. Tak jak ty powinieneś komunikować się w sposób jak najbardziej otwarty i przejrzysty, tak samo ty powinieneś zakładać, że rozmówcy postępują podobnie. Powstrzymaj się od interpretacji, a jeśli masz wątpliwości, zadawaj więcej pytań, aby uzyskać pewność. Przy okazji, zazwyczaj najlepiej jest to robić przez telefon. Bezpośrednia rozmowa zawsze pomaga szybko wyjaśnić nieporozumienia. Nie da się niestety tego łatwo obejść. Musimy zaakceptować fakt, że rozmowy wideo zawsze będą w jakimś stopniu kłopotliwe. Jednak można trochę poprawić doświadczenie takich rozmów. Na przykład w przypadku rozmów grupowych można poprosić o podniesienie ręki przed zabraniem głosu. Przydatne może być także wyznaczenie moderatora rozmowy, który dopilnuje, by uczestnicy trzymali się planu i nie rozpraszali się. Jak można się spodziewać, zdecydowanie odradza się wielozadaniowość podczas takich rozmów lub rozpraszanie się innymi urządzeniami. Jest to bardzo widoczne, gdy patrzysz w dół na swój telefon, podczas gdy inni próbują nawiązać z tobą kontakt wzrokowy. Może ci się wydawać, że nikt tego nie zauważy, ale to sygnalizuje brak zaangażowania i entuzjazmu. A jeśli wiesz, że może nastąpić przerwa, na przykład w postaci kolejnego połączenia przychodzącego, warto wcześniej uprzedzić o tym innych lub przynajmniej umieścić w oknie czatu wiadomość, w której wyjaśniasz, dlaczego wychodzisz, aby podkreślić swój szacunek dla osób, które pozostały na spotkaniu. Niezależnie od tego, z jakiego medium korzystasz, we wszystkich swoich interakcjach powinieneś być świadomy, z kim rozmawiasz i na jaki ton można sobie pozwolić. Zasada ta dotyczy zarówno osób znajdujących się na szczycie hierarchii, jak i tych na pierwszych szczeblach kariery. Stażysta powinien być bardzo wyczulony na styl komunikacji swojego szefa, aby upewnić się, że nie wpadnie w nieodpowiedni, nieformalny sposób. Ale co równie ważne, to menadżer może zastanowić się, czy jego zwięzłość nie jest na przykład postrzegana jako oznaka braku zainteresowania dobrem pracownika. Dwóch kolegów, którzy często ze sobą pracują, może pozwolić sobie na bardziej swobodną mowę ciała w komunikacji cyfrowej, z bardziej nieformalnymi komunikatami, ale nawet wtedy można regularnie zadawać sobie pytania, czy rzeczywiście wyrażamy to, co myślimy. Jak każda umiejętność, doskonalenie cyfrowej mowy ciała wymaga praktyki. Ale kilka chwil zastanowienia każdego dnia może zaoszczędzić wielu godzin niepokoju i zamieszania w nadchodzących dniach i tygodniach.
Aby lepiej zrozumieć wyzwania i możliwości współczesnej komunikacji, Erika Duan definiuje 4 prawa cyfrowej mowy ciała. Po pierwsze, doceniaj swoich pracowników w widoczny sposób. Tam, gdzie aprobujący uśmiech czy uściśnięcie w dłoni nie jest możliwe, uznanie musi być wyrażone w inny sposób, na przykład poprzez polubienie lub komentarz w oknie czatu podczas rozmowy, albo na przykład dołączenie młodszego kolegi do maila skierowanego do klienta z podziękowaniem za rolę, jaką odegrał w projekcie. Nie możemy po prostu zakładać, że nasi współpracownicy wiedzą, jak bardzo ich cenimy. Po drugie, komunikuj się bardzo uważnie. Nieporozumienia są często trudniejsze do rozwiązania po czasie niż w chwili, gdy można było ich po prostu uniknąć. Warto, aby wszystkie zaangażowane strony komunikowały się uważnie i zwracały uwagę na dobór słów oraz sposób tej komunikacji. Wyrażaj się możliwie najjaśniej, aby zminimalizować ryzyko bycia źle zrozumianym. Po trzecie, bądź pewny siebie w swojej pracy. Współczesny świat pracy wywołuje strach, niepewność i obawy. Trzecim prawem cyfrowej mowy ciała jest przezwyciężenie ich, aby móc podejmować decyzje ze zdrową pewnością siebie. Nie kwestionuj wszystkiego w kółko. Ufaj, że twój zespół zrozumie i uszanuje twoje decyzje. Po czwarte, całkowite zaufanie. Czwarte prawo może wejść w życie tylko wtedy, gdy 3 poprzednie są przestrzegane. Uwierz w swój zespół w 100%. Tylko w zespole o otwartej strukturze można polegać na tym, że każdy jego członek będzie mówił prawdę, dotrzymywał słowa i wykonywał swoją pracę bez konieczności kontrolowania wszystkiego przez zarząd czy menadżerów. I to już koniec dzisiejszego podcastu. Ostatecznie to od Ciebie zależy, jak chcesz być postrzegany. Jedną z zalet cyfrowej mowy ciała jest to, że można na nią wpływać i kontrolować ją w znacznie większym stopniu niż fizyczną mowę ciała. Dlatego ważne jest, aby dokładnie przyjrzeć się swojemu wirtualnemu ja i swoim cyfrowym zachowaniom. Pomoże Ci to zrozumieć, dlaczego Twoi współpracownicy reagują na Ciebie w konkretny sposób, a także stworzy wspaniałą okazję, by dowiedzieć się czegoś nowego o sobie. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że dzisiejsza nowa wiedza przyda Ci się i będziesz mógł wykorzystać ją niedługo w praktyce. Życzę Ci udanego dnia bez żadnych nieporozumień ze współpracownikami, czy to w realu, czy w online. Do usłyszenia za tydzień.
NGV. Play Tech Together.